Cześć, mam na imię Asia i witam Was na moim kanale Dom Dobrej Książki. Jak widzicie, jestem w swoim domu, otoczona moimi dobrymi, przynajmniej w moim pojęciu, książkami i kanał ten chciałam zadedykować książkom, które w moim pojęciu ukształtowały mnie jako osobę, które miały wpływ na to, kim jestem, jakie mam zainteresowania, więc będę tutaj mówiła o każdym gatunku, od beletrystyki począwszy, poprzez książki historyczne, psychologiczne, literaturę reportażową i tak dalej, i tak dalej, aż po książki dziecięce, które czytałam swoim dzieciom, kiedy był ku temu czas. Teraz już są duże i czytają sobie same od dawna. Chciałabym również, żeby był to kanał, na którym komentujecie moje spostrzeżenia, moje opinie na temat danych tytułów. Chciałabym, żebyście byli aktywni, żebyście podsyłali swoje własne pomysły. I jeżeli chodzi o książki, nie będą to na pewno książki, a przynajmniej nie zawsze książki, które znajdziecie w księgarniach sieciowych obecnie, na pierwszych stolikach blisko wejścia, dlatego że nie o to tutaj chodzi. Chociaż może się zdarzyć jak najbardziej, że pojawi się taka książka, którą uznam za wyjątkową, bo zawsze staram się być na bieżąco. Natomiast nawet jeżeli będę mówiła o książkach, które swoje ostatnie wydanie miały w latach 70., 80. i tak dalej, teraz w dobie internetu, no i od zawsze istniejących antykwariatów, myślę, że zdobycie większości tytułów nie wiąże się z większym problemem, a nawet może być dla Was korzystne od strony finansowej, bo takie książki są często bardzo tanie, a mogą przynieść Wam wiele radości. A więc jeżeli podoba Wam się taka forma filmików, taka forma tego kanału, zapraszam Was do odwiedzania mnie regularnie. I myślę, że zobaczymy się już bardzo, bardzo niedługo. Tak więc żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Cześć!